S A T jeden, wystrzelony trzynastego lutego dwa tysiące dwunastego roku. Zbudowali go studenci na Politechnice.
Mhm.
E, pokazali, co potrafią studenci zrobić e, naukowcom polskim e, i umieścili go na orbicie.
No tak, no już te łazinki marsjańskie też nasze.
Studenci załatwili z Francuzami, że została wystrzelona za pomocą rakiety Vega i do dnia dzisiejszego ten satelita krąży. Pierwszy polski satelita Ziemi zbudowany przez studentów. To, e, to widzi pan, jak zakasowali naukowców polskich. E, dru, drugi i trzeci, drugi i trzeci satelita to już zbudowali Centrum Badań Kosmicznych, naukowcy z Centrum Badań Kosmicznych i nazywa się Lem i Heweliusz.
Tak, bo czasami to się... Mhm.
I one w, w takim konsorcjum dwa satelity, konsorcjum Brite, dwa satelity kanadyjskie i dwa satelity austriackie i one mają za zadanie badać dwieście osiemdziesiąt sześć gwiazd, jak zmienia się ich jasność, tam w bardzo drobnym zakresie, mają czułe kamery i potem na podstawie tego naukowcy opracują teorię konwekcji cieplnej na tych gwiazdach.
Mhm.
Także te polskie satelity przy, przyczynią się do bardzo dobrego postępu w astronomii.
Panie Kazimierzu, ja jeszcze, żebym nie zapomniał jeszcze jednej rzeczy.
No.
E, jakbym to, jak już będę miał napisany ten tekst, to chciałbym to panu przesłać do autoryzacji, żeby pan sobie też przeczytał wcześniej.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie tam.
Poda mi pan do siebie jakiś adres mailowy, że, bo ja telefon mam, natomiast to ja sobie zanotuję.
Tak, tak. Zaraz przyniosę wizytóweczkę.
Albo tak, albo wizytówkę. I jeszcze jedna rzecz będzie. Jakbym przesłał panu ten, jak prześlę panu ten tekst do autoryzacji.
Już, już, chwileczkę. Kazimierz Bla, małpa w p kropka p l.
Dobrze, super.
Mam też na Onecie, żeby pan się nie gniewał.
Ale to już bez różnicy.
Może być, może być tak.
E, Onet to jest najbardziej popularna, ulubiona e, strona do e, czytania wiadomości.
No największa, tak.
Ja też mam w swoim komputerze oczywiście jako strona startowa ustawiony Onet. E, także przy okazji gratuluję twórcom Onetu i ludziom, którzy tam pracują, że naprawdę jest super ciekawie, na bieżąco, najświeższe wiadomości, jakie można tylko e, e, się dowiedzieć, to wszystko na Onecie.
No to bardzo mi miło. To dziękujemy.
I widzę każdy... E,
Panie Kazimierzu, jeszcze jedną rzecz chciałem ustalić, bo e, chcielibyśmy to zilustrować jakimiś zdjęciami, pana zdjęciami.
no.
E, jak ja bym przesłał panu do autoryzacji ten tekst, jak ja już prześlę, po prostu będę miał napisane pewnie w przyszłym tygodniu to by było, e, to, to jak, no, naniesie pan tam swoje poprawki, jakieś uwagi do tego tekstu, ale może też by pan przesłał jakieś zdjęcie, które moglibyśmy wykorzystać, takie tematyczne, czy na tle właśnie jakiś, no pewnie ma pan to, to co na, chociażby na Facebooku jest, tak żebyśmy mogli wykorzystać, dobrze?
Tak. Bardzo chętnie. Dobrze, dobrze. Mhm. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Mhm. Okej, okej. Okej, okej. Mhm.
No to super, to świetnie. Jeszcze jedna prośba, czy ja mogę skorzystać z toalety?
Tak, tak. Tak, tak, bo ja tu myślałem, że tu będzie syn mieszkał z rodziną, córka z rodziną, są dwie kuchnie, trzy piętra, a oni mnie olali i wyjechali wszyscy.